Trzy sąsiadki zamówiły wspólnie kawę w sklepie internetowym. Kawa dla pani Malinowskiej miała kosztować 120 zł, a dla pani Wiśniewskiej i pani Śliwskiej po 90 zł. Jednak przy zakupie otrzymały rabat i za zamówioną kawę zapłaciły 260 zł. Ile pieniędzy powinna zapłacić każda z pań, aby jej wypłata była proporcjonalna do pierwotnej wartości zamówienia? I zacznijmy od zapisania danych. Czyli pani Malinowska zapłaciła 120 zł. Pani Wiśniewska 90 zł i pani Śliwska zapłaciła również 90 zł. Czyli razem suma lub razem niech będzie. Czyli razem zapłaciły 300 zł przy zamówieniu. Ale jak się okazało, dostały rabat 260 zł. Czyli ostatecznie zapłaciły 260 zł. I nim przejdę do wytłumaczenia tego, pomyśl najpierw, znaczy podam pewien przykład. Gdyby one zapłaciły, wszystko by było tak samo jak tutaj, czyli że pierwsza pani zapłaciła 120, druga 90, trzecia 90, czyli jakaś tam pierwsza, druga, trzecia i razem zapłaciły 300 zł. A przy zamówieniu się okazałoby, że zapłaciły 150 zł przy zamówieniu. To, czyli połowę ceny. Czyli wtedy wiemy, że zapłaciły łącznie 50%. I co nam to daje? A to nam to daje, że wiemy, iż pierwsza kobieta zapłaciła połowę ze 120, czyli 60. Tu 45, tu 45, czyli 90 plus 60 jest 150. Czyli po rabacie Pierwsza musiała zapłacić 60, 45, 45. Więc teraz po prostu trzeba policzyć stosunek tej ceny do tej, czyli 260 podzielić na 300. Skracamy. Jeszcze jedziemy przez 2. Na górze nam zostaje 13, jak skróciliśmy przez 2, na dole 15. I teraz trzeba pomnożyć każdą cenę razy ten ułamek. Czyli róbmy to. Czyli jak to było pytanie? Ile pieniędzy powinna zapłacić każda z pań, aby jej wypłata była proporcjonalna do pierwotnej wartości zamówienia? Czyli proporcjonalnie, więc musimy pomnożyć razy tą proporcję. Więc tak, Malinowska zapłaciła 120 zł razy 13 piętnastych, to otrzymujemy 104 zł. Później mamy, weźmiemy jeszcze Wiśniewską. Wiśniewska to jest 90 zł razy 13 piętnastych, to otrzymujemy 78 zł. Czyli ile powinna zapłacić każda z pań, aby jej wypłata była proporcjonalna do pierwotnej wartości zamówienia. Każda z pań powinna zapłacić pierwsza 104 zł, kolejna 78 zł i kolejna 78 zł. I jeszcze raz podsumowanie. Dlaczego w ogóle musiałam to podzielić? Tu o. No, żeby zobaczyć o i jak proporcjonalnie się zmniejszyła ta cena, która była na początku. To jak tutaj w tym przykładzie na boku, którym napisałam na początku, bo to jest najłatwiej do zobaczenia, że jeśli panie stwierdziły, a kupimy sobie kawę. No i okej. I zrobiły zrzutkę. Pierwsza dała 120, druga 90, trzecia 90. I się okazało, że mają fajny rabat i płacą 50% mniej.
No i teraz się zaczęły zastanawiać, która ile ma dostać zwrotu. No jeśli zapłaciło generalnie połowę, no to każda musi dostać po połowie pieniędzy z powrotem. Czyli 120 podzielić na pół, mamy tu 60. 45 i 45. No to tak najłatwiej jest zobaczyć właśnie na tej połówce, bo łatwiej się dzieli. A tutaj no ułamek wyszedł nam 13 piętnastych. No i w ten sposób musiały po prostu wyliczyć, jak tutaj ja wyliczyłam, ile każda musi zapłacić. Inaczej tego zadania nie zrobimy.